No siemanko, siema, siema, cześć, hej. Nie było mnie kolejne, uwaga, uwaga, dwa tygodnie. A nagrywałem jakieś takie odcinki. Ale już jestem, bo mamy tutaj fionotokową grę. O nazwie The Glitched Attraction. Jak nie wiecie, co to jest, to to jest fangame FNAFa. Ja byłem fanem FNAFa od dzieciństwa i patrzyłem, jak mój brat gra w FNAFa od dzieciństwa, jak miałem cztery lata. Nie będę przedłużać i po prostu kliknijmy sobie to play i new game i are you sure to start new game? Um, casual there will be checkpoint ten normal. Casual. Ja oglądałem już na YouTubie. Nie będę tego w ogóle, jak to wygląda. Serio, ta myszka tak wygląda jak w prawdziwym życiu, no. Poka. Dude, ziomek. Yy, po prostu wyjdź, yy, po prostu zobacz ten Fazbear Attraction. Mój przyjaciel yy, zabrał wszystkie rzeczy. Chodź tutaj, yy, musisz to zobaczyć. Yy, wysłałem ci lokację, po prostu, yy, po prostu yy, go, chodź tej nocy. Nie mogłem nadążyć. Okej, ja wiem, co mnie czeka. Ja się szczerze trochę boję. Ale spróbuję. Must go over screens. <clears throat> Na pewno całej gry nie przejdę, bo jestem um, siema.
Hello user. Welcome to the renewed and redesigned
Um, settings g, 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 i to sobie tak ustawimy. Sensitivity. Nie. E, I ostrzegam przed migającymi światłami, jakby co normalne.
Fazbear Attraction. Here, you will experience all the creepy stories made by lunatic haters of Fazbear Entertainment since nineteen eighty-seven, where the robots come to life, a murderer roams the place, and accidents happen in the back rooms.
To tak
Do not link to the two thousand twenty-seven accident. If you really think you are prepared for this journey where you may experience things such as fear, panic, injuries, extreme sweating, epilepsy, fainting, heart attacks, and their variations, join us right now for a price of only fourteen dollars and ninety-nine cents.
Ile, przepraszam?
Paying will also make us not responsible for any of the symptoms mentioned before.
Ziomek.
Thank you. Now before I open the door for you, please give all your belongings to my maid in the other window.
E, no cześć.
Excellent. The door has been opened. Thank you and have a new great experience.
Okej, introducing tip manager. Press arrow. To meet your best friend to the tip manager. Eee, Okej. Okay. Lekcja pierwsza. Zobacz wszystkie tipy, zanim zaczniesz level. Eee, Możesz używać... A tam chyba umiecie angielski. Um, lekcja druga. Try to understand the tip before checking the next one. No rozumiem. Check the background images. Feel free to look uh, before starting. Start play. I finish the spoko, dzięki. Jesteś sus, jesteś bardzo sus. Dzięki. Ja się boję. Nie będzie to. Nie, please. Ja niestety. Jezu. <sighs> Ja nie chcę. Ja nie chcę. Trzeba mogę stąd wyjść. Nie dziwcie się, że będę cykorem, jak w to będę grać. Po prostu... Ja się... Ja się... Ja się... I am scared. Fredongo? Ty tam to się... Fredongo!
Fredongo. Jezu. Mam cię na oku. Gdzie? No kurde. A jak ja mam to usłyszeć? Czy ja muszę w to grać? Czy ja muszę w to grać? Czy ja muszę w to grać? Widzowie, nie zdziwcie się, jak będzie z tej gry jeden odcinek, bo jestem cykorem i nigdy nie grałem w FNAFa i jestem cykorem. A ty, Fredongo, mi nie przeszkadzaj. Nie zdziwię się, jak będę miał koszmary z tej gry. Mogę? Ja ma mogę wrócić? Ja nie chcę tego sam robić. Ja chyba obstawiam, że teraz nie będę w to grać, tylko to zagram wtedy, kiedy po prostu zagram to, kiedy będę miał kolegę i będę mógł z nim gadać. Tak to nie mam psycha tego zrobić. Ja mogę układać? Nie. Po prostu nie mam psycha tego zrobić. Więc sorry, ale muszę teraz skończyć odcinek i zobaczyć, jak, zobaczyć się z jakimś kolegą, bo nie mam psychy w to grać bez rozmawiania z kimś i to Boże, boję, serio. Wy sobie oglądacie. Wy nie jesteście bez stresu, ja to wiem, oglądałem Sharikana, em, Admirosa i ja sobie to oglądałem dla fanu, a oni się bali. Ja, ja widziałem, jak Sharikan się bał, ja mówiłem sobie, to nie jest straszne, ale ja jestem na pierwszym levelu i mi się chce zrobić za przeproszeniem brązową rzecz. Nie polecam teraz jeść. A nie chcę, żebym tak tam trafił. No więc co, ja po prostu skończę ten odcinek teraz, bo jestem zbyt dużym cykorem. No i co? No i nara.